Jest wymagana pisemna zgoda ze wszystkich osób, które są na sali, na upublicznienie wizerunku.
Ja zabieram głos. Ja zabieram. Proszę Państwa, ponieważ godzina i dzień niestety wyklucza wiele osób z naszej społeczności, w związku z tym na życzenie tych osób tutaj z naszego stowarzyszenia będzie Pan nagrywał spotkanie. Przepraszam bardzo.
Osoby, które nie są osobami publicznymi, nie
Chwileczkę, chwileczkę.
Ale spotkanie ma
chcą być nagrywane.
Ustalmy.
charakter publiczny.
Ale my nie mamy nic przeciwko temu, niech nagrywa.
Ale muszą wyrazić zgodę na nagrywanie.
Spotkanie ma charakter publiczny.
Proszę Panią, proszę zapytać burmistrza i wróci z odpowiedzią.
Pisemna zgoda wszystkich na sali potrzebna. Nie jestem prawnikiem, ja tylko mówię, jaką praktykę w naszej organizacji stosujemy.
Tutaj
Więc proszę mi tu bajek nie opowiadać.
Może...
Więc włączmy kamerę i po sprawie.
Tak, musi być, bo jeżeli spotkanie ma być nagrywane, to rozumiem, że Państwo mają zgodę, żeby każdy tutaj z tych obecnych osób na sali podpisał się, że wyraża zgodę na wykorzystywanie wizerunku.
Dziękuję.
Dzwoniłam do prawnika i bez takiej zgody nie możecie Państwo upowszechniać i upubliczniać
Okej.
Ale upowszechnia.
takiego nagrania.
Niech pan nagrywa, niech pan nie dzwoni, szkoda czasu.
Nie, nie, dzwoni, dzwoni.
No, króciutko, dobrze.
Proszę pana, prowadzącym to spotkanie jest kto? Pan, państwo oboje?
Tak.
Proszę pana, kto jest protokolantem tego spotkania?
Ja.
Kto jest, protokołuje?
Ja.
Pani prowadzi i pani protokołuje?
Tak. Tak.
Spisała pani nasze nazwiska?
A proszę pani, według mnie zawsze jest prowadzący i protokolant.
Yy, współprowadzimy. Z, z, w części dyskusyjnej zobaczy Pani, że... Yy...
Proszę pana, zasada jest taka. Jest osoba prowadząca i jest, proszę pani, ale pani mi w tym momencie wchodzi w myślenie i je rozwija.
Proszę panią, spisałam tutaj to, co było przekazane i do tej pory spisane.
Zasadą jest to, że jest ktoś, kto prowadzi i obok jest protokolant.
Dobrze, to jeżeli Pani będzie miała jakieś zastrzeżenia do przebiegu tego spotkania, to proszę, żeby zgłosiła je Pani po spotkaniu, bo nie zajmujmy teraz wszystkim czasu. Przejdźmy do rzeczy, dobrze?
No to pani gdzie ma kartkę?
To już są wątpliwości.
Gdzie pani ma kartkę z protokołem i protokołuje?
Dobrze, to proszę je sobie spisać i będą Państwo je mogli...
Pani już protokołuje, tak?
Nie, chwileczkę, proszę. Uważam, że nie powinniśmy więcej czasu teraz już na tym temacie poświęcać. Powinniśmy przejść do przodu. Jeżeli Pani będzie miała uwagi formalne do przebiegu tego spotkania, proszę je zgłosić w formie pisemnej po spotkaniu, żebyśmy teraz nie angażowali wszystkich w dyskusję na tematy tego typu.
Drodzy Państwo, po uzgodnieniach z pracownikami Fundacji Miasto, którzy są kluczowi w tym spotkaniu, bo
Nie, my jesteśmy kluczowi.
My jesteśmy kluczowi, proszę pani.
ze względu na Państwa propozycję, na spotkanie bezpośrednie, żeby nie było żadnej formuły online, Państwo przyjechali specjalnie tutaj do nas, tak? Zgodzili się na nagrywanie, także bardzo proszę.
Ja pierniczę, ale, do, ale dobrze. Państwo, jakie szczęście.
Dziękujemy, normalnie dziękujemy.
Nie ma to jak dobrze zacząć.
Tej informacji pan burmistrz nam nie udzielił, że będą tylko trzy godziny i tylko państwa o tym informuję.
Zaczynamy konsultację.
Tak, jesteśmy zaskoczeni, że będą jakieś ograniczenia.